Finns Volkswagen originalservice 4 plus och 8 plus. För dig betyder det både originalservice och reparationer till lägre priser. Boka på Volkswagen.se.
No i dupa. I w takim przypadku, kiedy chcecie założyć łańcuchy, to przede wszystkim trzeba zrobić tak. Żeby założyć łańcuchy, najpierw podwyższmy sobie samochód. Czy na solówce, czy na ciągniku siodłowym.
Har inte bär på golvet. Nej, jag är Judas.
Zdejmujemy osłonę na nadkolu. Ciach. Ciach. Nadkole zdjęte. Dobre zimowe opony, ale co z tego, jak jest lód pod spodem. Teraz następna rzecz. Ja uważam, że to jest najprostszy sposób, żeby założyć łańcuchy. Trochę oczyszczę ten kołek.
I teraz trzeba zrobić tak, żeby wsadzić ten kołek pod koło bliźniacze. Dobra. Siadamy do samochodu. Ja się już zmęczyłem. Siadamy do samochodu. Maniuś, zaraz jedziemy do domu. Tak. I teraz delikatnie trzeba ruszać do tyłu. No i jest problem, bo nie chcę najechać na kołek. Nie, najechał. Najechał na kołek. Ale zróbmy jeszcze trochę, najedźmy na niego. Najedźmy jeszcze na niego. Dobra. Przerwa pomiędzy oponą a pomiędzy asfaltem, bo najechaliśmy na kołki. Łańcuchy zakładamy tym od strony zewnętrznej, rzeczami takimi jak na przykład... Maniek, nie wchodź pod samochód. Stań obok. Będziesz na filmie, nie martw się. Zejdź z kadru. Ja tu filmuję. Takimi rzeczami jak coś takiego, to nie do opony, tylko od opony. Łapiemy sobie za środeczek. Narzucamy. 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 Ciach.
A ja w ogóle to włączyłem? Nie, włączyłem. A to żadne czekoladki, Maniek. I naciągamy łańcuchy. Ciach. Ciach. I oczywiście przejedziemy i proszę bardzo. Trochę się pomęczyłem, ale samochodu do rowu nie wsadziłem. Samochodu do rowu nie wsadziłem, ale to są prawidłowo założone łańcuchy. Proszę bardzo, czyli tak. Pierw sobie szykujemy w lato. Cześć kompis. Pierw sobie szykujemy w lato jakieś kołki czy jakieś rzeczy, które możemy najechać bliźniaczym kołem. Jak tam jest, proszę ciebie. Najeżdżamy, koło to jest w górze. Narzucamy łańcuchy. Przed narzuceniem łańcuchy na koło przygotowujemy je. Następnie je montujemy w taki sposób, żeby pamiętać, żeby to było z strony zewnętrznej. Naciągamy. No i oczywiście teraz się przejedziemy z 2-3 metry i później znów trzeba wejść pod samochód, naciągnąć te łańcuchy i wtedy będzie super. Tak? Jedziemy? Jedziemy. No i naciągamy po raz kolejny. Znaczy, naciągamy, trzeba naciągnąć teraz te łańcuchy. I zaraz, jak mi się uda. Jest! Wcześniej założyłem na trzecie oczko, teraz założyłem już na drugie oczko. I teraz jak już naciągniemy tu... Którą to mańkę? W tą mańkę. Ciach. Wtedy tak. I ciach. O, i teraz zobaczcie. Nawet się nie da oderwać tych łańcuchów. Tak są napięte mocno.